Witajcie serdecznie, kochani, trzeci odcinek. To w trzecim odcinku masa kasy razy 5. Dlatego, że nie powiedziałam Wam, ale te zdrapki po prostu wybierała mi Pani. Powiedziałam, że ja chcę 35 zdrapek za 5 zł. Oczywiście pani ten policzyć do tych 35 to było ciężko, więc najpierw wzięłam chyba 25, później dobierałam z różnych miejsc, ale to jest z jednej kolektury, z jednej paczki. Mamy zdrapkę 23, 36, 37, 40 i 46. Tej zdrapki nie drapałam. Szukamy tutaj ekstra bonus safe, a jest arbuz. No i wygrywających 34, 22, 32 i 6. A jest 41, 7, 21, trójeczka i ósemka, tu nie ma wygranej. 33 obok, pomiędzy w zasadzie 24 nie ma, 31 obok, 13 nie ma, 43 również nie. Ta zdrapka jest przegrana. Numer 36 od bonusu są wiśnie i 41, 19, 4 i 16. A mamy 40, 13, 43, 6 i 3, 17, 21, 2, 35 i 42. Oj, masa kasy coś się nie spisuje. Masa pustaków L, D. 37 numer. A mamy safe, super, zdrapka jest wygrana. Jest tu piąteczka w sejfie, super. Polecimy z całą. 23, ja nie miałam nigdy całej. 23, 12, 13 i 42. A jest 16, to już nie. 13 jest wygrana. 22 nie ma. 34 też nie ma. 24 nie ma. 40 nie ma. 43 nie ma. Czwóreczka też nie ma. Jedenastka obok. I czternastka jest obok, ale jest trzynastka, więc jest 10 zł. Zobaczę, czy można. Dyszkę. Można tu dyszkę. Więc jest dyszka. Super.
D, D, D. Zdrapka jest wygrana. Oj, te na prochy. Zdrapka z numerem 40. I patrzymy, są wiśnie. 12, 38, 29, 27. A jest 39, 18, 3, 13 i 32, 11, 26, 31, 4 i 8. A i coś ta zdrapka to jakaś masa pustaka. H, F. No i kochani, już jest ostatnia, szybko idzie. Mówię, to odcinki jedne będą krótsze, drugie będą dłuższe. Jest ananas, 46 zdrapeczka. Jest 43, 34, 8 i 31. A mamy 33, 26, 19, 3 i 2, 16, 42, 6, 32 i 38. Pusto. H, D to słuchajcie dzisiaj tak. 4 pustaki. Do puli dokładamy tylko zdrapkę z numerem 37. Tam jest wygrane, kochani, 10 zł. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia. Do kolejnego odcinka. Pa, pa!